Partnerem odcinka jest Pałac Saski, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Każdy szanujący się naród ma szacunek dla tych, którzy polegli w jego obronie. To jeden z absolutnych filarów tożsamości, więc nie ma się co dziwić, że najczęściej grób nieznanego żołnierza jest jednym z najważniejszych miejsc w kraju. Dziś opowiemy Wam o kilku najsłynniejszych. Który z nich był pierwszy? Co przy francuskim grobie nieznanego żołnierza robił Jan Zumbach? Co ma wspólnego amerykański nieznany żołnierz z grecką mitologią i jak mocno nasz grób nieznanego żołnierza związany jest z kobietami? Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Spokojnie, nie będziemy dziś odgrzewać kotleta. Wiemy, że sporo już powiedzieliśmy o naszym grobie nieznanego żołnierza w odcinku o Pałacu Saskim. Oczywiście nawiążemy dziś do niego pod koniec odcinka, bo kończy w tym roku sto lat. Niemniej jednak w większości dziś skupimy się na innych tego typu miejscach. Idea takich miejsc pamięci nierozerwalnie związana jest z pierwszą wojną światową. We wszystkich walczących krajach rodziny poległych żołnierzy, których nie udało się zidentyfikować, miały rozdzierającą potrzebę pożegnania swoich bliskich w jakiś symboliczny sposób, ale to pewien Francuz w swoich dążeniach okazał się najbardziej wytrwały. I nie ma mu się w sumie co dziwić. Pan Fryderyk Simon miał trzech synów, wszystkich zabrała mu wojna i żadnego nie udało się zidentyfikować, a to był jeszcze rok tysiąc dziewięćset szesnasty. Kluczowe okazało się jego wzruszające przemówienie na jednym z wojskowych pochówków, bo był działaczem kombatanckim, to nie tak, że przyszedł sobie na jakiś randomowy pogrzeb i zaczął mówić przez nikogo nieproszony. W każdym razie rzekł tak. Dlaczego Francja nie otworzy bram Panteonu dla jednego ze swych nieznanych żołnierzy, poległych po bohatersku za ojczyznę? Złożenie prochów zwykłego żołnierza w Panteonie, gdzie spoczywa tylu naszych generałów, będzie symbolem i zarazem hołdem oddanym całej naszej armii francuskiej. I teraz niektórzy być może całkiem słusznie zadają sobie w głowie pytanie, co to do cholery jest Panteon? Akurat ten w Paryżu to taki francuski Wawel, w tym znaczeniu, że to najważniejsze narodowe mauzoleum. Tam chowają swoich najwybitniejszych rodaków i jedną Polkę, naszą Maryśkę Skłodowską. W każdym razie apel zrozpaczonego ojca podłapała prasa i inne rodziny poległych. Presja zadziałała, przynajmniej po części.
Ustalono bowiem, że grób nieznanego żołnierza powstanie, ale nie w Panteonie, a pod łukiem triumfalnym. W sumie, żeby było jasne, ten łuk już tam wcześniej był. Jego budowę nakazał Napoleon. To tak, żeby ktoś nie pomyślał, że łuk triumfalny to jest francuski grób nieznanego żołnierza. Nie, ten drugi miał być elementem kultowego dla narodu miejsca i ten motyw będzie nam jeszcze dzisiaj wracał. Grób absolutnie nie miał być jedynie symboliczny. Faktycznie miały tam spocząć szczątki jednego z bezimiennych żołnierzy francuskich, które będą symbolizować wszystkich poległych. Tylko jak te szczątki wybrać? Ministerstwo Wojny wysłało komisję na osiem cmentarzy wojennych związanych z najpotworniejszymi bojami Wielkiej Wojny, między innymi nad Sommą czy pod Verdun. Na każdym z tych cmentarzy komisja wykopała szczątki, które choćby po umundurowaniu gwarantowały, że to poległy francuski żołnierz. I później te szczątki w identycznych trumnach wysłano do twierdzy w Verdun. I co dalej? Wytypowano najmłodszego żołnierza jednego z pułków piechoty, który miał robić za posłańca ślepego losu. Spośród tych identycznych trumien miał wybrać jedną, która zostanie złożona w paryskim grobie nieznanego żołnierza. Na czuja na jednej z nich położył wiązankę kwiatów i to właśnie ta trumna została następnie przystrojona państwową flagą, odznaczona Legią Honorową, a następnie ta trumna została umieszczona na lawecie artyleryjskiej i wystrzelono ją w stronę stolicy. Nie no, jaja se robię, na tej lawecie trumna jechała pociągiem, a ludzie składali hołd poległym na trasie przejazdu już na tym etapie. To była narodowa relikwia, a główne uroczystości miały się dopiero zacząć. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego roku cały Paryż był odświętnie przystrojony. Czuć było taką atmosferę, że wydarzy się coś naprawdę podniosłego. Po uroczystej mszy kondukt ruszył, a bardzo ważnym przystankiem na tej ostatniej drodze był dobrze wam już znany Panteon, w którym szczątki symbolizujące wszystkich poległych, bezimiennych żołnierzy zostały pożegnane przez rodzinę zastępczą, ale nie tam, że Fronczewskiego, Rodowicz i ekipę, tylko taką też symboliczną familię poległego. Matkę, której syn nie wrócił z frontu, ojca, którego syn zginął na wojnie, żonę, której męża odebrała wojna. Następnie trumna ruszyła dalej i w końcu została złożona w grobie wewnątrz łuku triumfalnego, a Paryżanie oddawali hołd, składali kwiaty jeszcze przez długie godziny.
To była jednak tylko tymczasowa miejscówka, bo później przeniesiono szczątki do grobowca zaraz przy Łuku Triumfalnym i to właśnie tam od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku nieprzerwanie Francuzi mają swój grób nieznanego żołnierza, zresztą bardzo prosty w formie. Na brązowej tablicy na poziomie gruntu znajdziemy napis: tu leży żołnierz francuski poległy za ojczyznę. Płonie tam również znicz, który jako pierwszy w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim zapalił minister Maginot. Od tamtej pory co wieczór ten znicz jest symbolicznie zapalany. Niekoniecznie zawsze przez Francuzów, ale zawsze dlatego, kto znicz zapala, to jest wielkie wyróżnienie oraz dowód zaufania i szacunku ze strony francuskich władz. I tak na przykład w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku znicz zapalił nasz rodak Jan Zumbach, bohater bitwy o Anglię. Skoro już wspomnieliśmy o Anglii, to tamtejsze narodowe mauzoleum zaczęło powstawać jak Napoleona i Łuku Triumfalnego jeszcze nie było w najśmielszych planach, bo chodzi o Westminster Abbey, świątynię, którą zaczęli budować benedyktyni ponad tysiąc lat temu i w tym przypadku porównanie do naszego Wawelu jest jeszcze lepsze, bo to nie tylko miejsce pochówku szczególnie zasłużonych dla narodu, ale również miejsce koronacji władców. Jak tam wejdziemy, to liczba naw, posągów, grobowców może przytłaczać, ale dziś szczególnie mocno interesuje nas to, co zaraz za wejściem. Konkretnie wejściem od zachodniej strony znajdziemy tam w posadzce dwie płyty. Jedna jest poświęcona pamięci Churchilla, a druga, na której zawsze są kwiaty, to właśnie grób nieznanego żołnierza brytyjskiego. Tekstu jest tam rekordowo dużo, ale warto przytoczyć ostatnie słowa. Pochowano go wśród królów, ponieważ dobrze służył Bogu i swojej ojczyźnie. A czyje konkretnie szczątki zostały tam pochowane jedenastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego? Wzorem francuskim to również był anonimowy, symboliczny reprezentant, wybrany tym razem spośród sześciu anonimowych żołnierzy brytyjskich ekshumowanych z cmentarzy francuskich Wielkiej Wojny. Oczywiście byli to brytyjscy chłopcy, to warto podkreślić, aczkolwiek ich żywi francuscy towarzysze broni do samego końca składali im piękny hołd, bo do momentu wyboru konkretnej trumny przy wszystkich szczątkach francuscy żołnierze pełnili wartę. W końcu ósmego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego roku przybyła komisja z Anglii. I co, znowu wybierał młodzik? Nie, tym razem generał, konkretnie generał Wyatt, który wybrał jedną z trumien, mając zawiązane oczy. Pozostałe pochowano na miejscu. Natomiast następnego dnia po pożegnaniu przez dwóch duchownych, rzymskokatolickiego i anglikańskiego, wybrana trumna ruszyła na północ, gdzie już czekał z honorową wartą brytyjski niszczyciel, który przetransportował ją do Dover wraz z ziemią zebraną z Ypres, gdzie Brytyjczycy przelali tyle krwi.
jedenastego listopada odbyły się główne uroczystości, w których jednak udziału nie wzięła królowa Elżbieta druga, głównie dlatego, że władcą był wtedy jeszcze król Jerzy piąty. A poza nim w opactwie westminsterskim na ostatnim pożegnaniu tych symbolicznych szczątków było jeszcze od groma ludzi, w tym co bardzo symboliczne matki i żony poległych żołnierzy. Również symboliczne niezwykle było to, że podczas opuszczania trumny wybrzmiały salwy należne jedynie feldmarszałkom. To był wyraz najwyższego wojskowego uznania. Kilka miesięcy po uroczystościach w Paryżu i Londynie Kongres U S A też stwierdził, że Amerykanie będą mieć swój grób nieznanego żołnierza, również w kultowym dla narodu miejscu. Jak najbardziej, bo chodzi o waszyngtoński cmentarz Arlington, początkowo założony dla żołnierzy walczących po stronie północy w wojnie secesyjnej, ale z czasem zaczęto tam chować również i południowców. Arlington szybko zaczął awansować do roli narodowego mauzoleum i to właśnie tam miał stanąć grób nieznanego żołnierza, który jednak miał się różnić od swoich europejskich pierwowzorów, ale zacznijmy od sprowadzenia szczątków. Również we Francji wybrano jedną spośród czterech trumien ze szczątkami ekshumowanych amerykańskich żołnierzy, którzy tam polegli w czasie pierwszej wojny światowej. Tym razem wybrał sierżant Younger na czuja, choć w towarzystwie oficjeli. Stanął przy jednej z trumien, położył wiązankę białych róż, zasalutował i zaczęła się w ten sposób bardzo symboliczna ostatnia droga. We Francji trumnę pożegnano z honorami, a do U S A została ta trumna przetransportowana na pokładzie flagowego krążownika Olimpia. Ułożono trumnę na ukwieconej rufie przy fladze opuszczonej do połowy masztu. Już w Waszyngtonie trumnę wystawiono najpierw w Kapitolu, też bardzo symbolicznie, bo na tym samym katafalku, na którym złożono wcześniej zamordowanych prezydentów Lincolna, Garfielda i McKinleya. Główne uroczystości odbyły się jedenastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku i oczywiście, że była gigantyczna pompa, dygnitarze, reprezentacje różnych państw składające tym szczątkom symboliczne odznaczenia, na przykład nasz Order Virtuti Militari. Ale jeszcze ciekawsze jest to, że już na tym etapie wiedziano, że taka symboliczna płyta nagrobna to sobie może być w Europie. W Stanach już wtedy wszystko musiało być większe, imponujące i już wtedy wiedziano, że niebawem stanie tam pomnik taki, żeby nikt nie miał wątpliwości, czyj nieznany żołnierz jest najlepszy.
Kiedy wreszcie na miejscu stanął masywny sarkofag, no to faktycznie można go było uznać za wyjątkowy. Biały marmur i sporo symboliki, sześć wieńców oznaczających najważniejsze amerykańskie kampanie w Europie, a od strony patrzącej na miasto trzy figury. Dwie kobiety trzymające się za ręce. Jedna ma gołębia, druga gałązkę palmową. To pokój i zwycięstwo. Z kolei trzecia osoba to mężczyzna chowający miecz po udanym boju. To z kolei męstwo. Oryginalne? A, gdzie tam? To jest motyw podpierniczony z greckiej płaskorzeźby z czterysta dwudziestego roku przed naszą erą, tylko że w oryginale byli tam Orfeusz, Eurydyka i Hermes u wyjścia z Tartaru. Także mimo usilnych starań z tą oryginalnością to wyszło tak se, co oczywiście w żaden sposób nie ujmuje bohaterstwu tych żołnierzy, których reprezentuje ów grób stojący zgodnie z tradycją w miejscu absolutnie kultowym dla historii wojskowej danego narodu. Bo przypomnijmy, we Francji grób nieznanego żołnierza znajduje się przy łuku triumfalnym, który Napoleon kazał wybudować na pamiątkę wielkiego zwycięstwa. W Anglii grób nieznanego żołnierza jest w opactwie, w którym pochowani są między innymi najważniejsi wojskowi liderzy. W Stanach cmentarz Arlington, głównie wojskowy. Ale to w takim razie hola hola, bo zaraz, to czemu w Polsce Pałac Saski? To akurat ma bardzo dużo sensu, ale może nie każdy pamięta albo nie każdy wie, to wyjaśnijmy. To właśnie w Pałacu Saskim biło serducho Wojska Polskiego w kluczowym momencie naszej historii. Po odzyskaniu niepodległości to właśnie tam mieścił się sztab generalny, ale nie chodzi jedynie o to, że było tam dowództwo, bo to właśnie w Pałacu Saskim działała również ekipa naszych kryptologów, którzy rozszyfrowali bolszewickie depesze, co pomogło nam sprać kacapów w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, przy okazji ratując w ten sposób Europę przed czerwoną zarazą. To również w Pałacu Saskim nasi kryptolodzy złamali po raz pierwszy kod Enigmy niemieckiej. To było w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku i okazało się to później absolutnie kluczowe dla przebiegu drugiej wojny światowej. Pałac Saski był więc jak nie najważniejszym, to bezdyskusyjnie jednym z najważniejszych miejsc dla polskiego wojska, więc decyzja o umieszczeniu właśnie tam grobu nieznanego żołnierza była jak najbardziej słuszna. O samym tym miejscu już Wam jakiś czas temu sporo opowiedzieliśmy, ale jest coś, co szczególnie warto podkreślić w kontekście tych innych dzisiaj omawianych, bo w porównaniu do grobu nieznanego żołnierza we Francji, w Anglii czy w U S A, u nas jest naprawdę sporo kobiecych akcentów.
Już od momentu wyboru, czyje szczątki zostaną tam złożone, jak być może pamiętacie, tego wyboru dokonała pani Jadwiga, matka polskiego żołnierza, który poległ w bitwie pod Zadwórzem. Wszędzie indziej wyboru dokonywali wojskowi, a u nas mama. I nie wiem, może to jest jakaś moja nadinterpretacja, ale to jest szalenie wyjątkowe i poruszające, bo pokazuje, że ci nasi żołnierze, ci polegli, bezimienni ludzie to nie tylko wojownicy zabijający wrogów, ale też synowie, często ojcowie, mężowie, bracia, zwykli ludzie, którzy bardzo często mieli dla kogo codziennie rano wstawać, ale oddali życie za kraj. Matczynych gestów było też sporo podczas przejazdu pociągu z tymi szczątkami z Lwowa do Warszawy. Na trasie kobiety rzucały kwiaty, a na dworcu w Lublinie jedna z kobiet dopadła do trumny, przylgnęła do niej i nie chciała puścić. Zanosiła się łzami, na co generał obecny na miejscu spytał kobietę, czemu tak lamentuje, na co ona odparła, że jej syn poległ pod Lwowem. Nie odnaleziono jego ciała, więc kto wie, może to właśnie on. I, i w tej sytuacji wojskowy, który na pewno nie jedno już w życiu widział, po prostu nie wiedział, co ma odpowiedzieć, więc tylko oderwał kawałek takiego liścia z brązu, z ozdobnego wieńca na tej trumnie, podał kobiecie, a ta ucałowała, schowała jak najcenniejszą relikwię i dopiero odeszła. To również dziewczyny, konkretnie te z batalionu kobiecego, jako pierwsze po wygonieniu Niemców objęły wartę przy grobie nieznanego żołnierza. Jak pewnie wiecie, z całego Pałacu Saskiego, wysadzonego przez Niemców w ramach systemowego niszczenia Warszawy, przetrwały tylko niektóre filary grobu nieznanego żołnierza, natomiast płyta nagrobna została roztrzaskana przez gruz z zawalonego sklepienia. Niemniej jednak przetrwał kawałek, a po odgruzowaniu odbudowano grób nieznanego żołnierza, choć w nowej formie tylko trwałej ruiny, no bo taka wymowa lepiej grała z ówczesną polityką pamięci. Nie zmienia to jednak faktu, że grób nieznanego żołnierza trwa nieprzerwanie na swoim miejscu już od stu lat. Mało tego, wciąż ewoluuje. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku umieszczono tam urnę z ziemią katyńską, a w dwa tysiące siedemnastym odsłonięto tablicę poświęconą pamięci poległych żołnierzy polskiej samoobrony, którzy walczyli z ukraińskimi nacjonalistami na Wołyniu. Ciężko sobie wyobrazić, żeby kiedyś grobu nieznanego żołnierza zabrakło, natomiast ma się zmienić jego okolica.
Pewnie też nie każdy to sobie wyobraża, ale jak już zauważyliśmy, odbudowa pałacu to nie jest jakaś tam fanaberia, tylko odtworzenie niesamowicie ważnego dla naszej historii miejsca i co równie ważne, przywrócenie grobowi nieznanego żołnierza jego pierwotnego architektonicznego kształtu, bo mury murami, ale sens miejsca ma znaczenie. A poza tym grób nieznanego żołnierza i tak pozostanie na swoim miejscu. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jakie są plany odbudowy Pałacu Saskiego, to koniecznie zajrzyjcie na stronę palac saski kropka p l, a będąc na miejscu, koniecznie pochylcie głowę w hołdzie naszym bezimiennym bohaterom. Do zobaczenia niedługo. Partnerem odcinka był Pałac Saski, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.